Moi drodzy, witam Was w nowym odcinku z serii Ogarniam, w której to staramy się ogarnąć nasze sprawy zawodowe, naszą karierę od strony technicznej, tak jakbyśmy ją zaczynali. Ostatnim razem opowiadaliśmy sobie troszeczkę o kreowaniu naszego wizerunku, o tym, jak napisać dobre C V, jakie są ważne elementy, które trzeba w nim zawrzeć, a czego najlepiej starać się unikać. Powiedzieliśmy sobie też o tym, jak założyć profesjonalny e-mail, zasady, których się trzymać przy zakładaniu tego e-maila oraz to, żeby się posługiwać już nim w przyszłości. Kiedy już ogarnęliśmy, że tak to nazwę, nasz wizerunek tak jakby wirtualny, to znaczy mamy już uporządkowane informacje na naszych profilach w mediach społecznościowych, usunęliśmy wszystkie kompromitujące nas treści, no to pora na zaprezentowanie i na odświeżenie swojego wizerunku, że tak powiem, realnego. Dostaliśmy już telefon z propozycją o spotkanie i odbycie rozmowy kwalifikacyjnej. To już jest bardzo dobrze, to znaczy, że nasze papiery, nasze dokumenty, nasze C V zainteresowało potencjalnego pracodawcę bądź rekrutera, dlatego postanowił się z nami spotkać po to, żeby też bliżej nas poznać od strony zawodowej. Tutaj już od razu e, rzuca nam się w oczy pewne pytanie. Czy do rozmowy kwalifikacyjnej w ogóle da radę się przygotować? A jeżeli tak, to w jaki sposób? Na co zwracać uwagę? A więc udzielając odpowiedzi na pierwsze pytanie. Czy warto? Jak najbardziej. Ja uważam, że to jest jeden z nieodzownych elementów e, w ogóle zaprezentowania się w dobrym świetle, pokazania, jak bardzo dużo mamy wiedzę, jak bardzo e, jesteśmy zainteresowani potencjalnym stanowiskiem pracy. Więc zatem co powinniśmy zrobić? Jak się do tej rozmowy przygotować? Przede wszystkim, jeżeli nie mamy doświadczenia i jest to pierwsze, e, pierwsza praca na stanowisku w danej branży, to nawet nie tyle, że warto, ale nawet dla samego siebie e, poczytać, jak wygląda charakterystyka danego stanowiska pracy. Co należy do moich obowiązków, na czym właściwie ta praca polega. Myślę, że to są takie informacje, które mogą zaprezentować się na rozmowie, yy, mogą przedstawić nas jako osoby bardzo zaangażowane, yy, a jednocześnie yy, takie, które potrafią się dostosować, nawet jeżeli nie mamy doświadczenia na danym stanowisku pracy i dopiero zaczynamy naszą karierę zawodową, na pewno wykażemy się, pokażemy przynajmniej w oczach potencjalnego pracodawcy, tudzież rekrutera, że jesteśmy zaangażowani mocno i zainteresowani życiem firmy. Oczywiście na dokumentach, które podpisujemy na umowie, jest wykaz naszych obowiązków, jednakże bardzo często dane stanowisko wymaga od nas czegoś więcej. Jeżeli będziemy dobrze przygotowani do naszych zadań, to też pokażemy, że jesteśmy osobą, która szybko się uczy, jest ambitna, pewna siebie. No i to jest właśnie to, co najchętniej chcieliby widzieć pracodawcy w potencjalnych pracownikach, których będą angażować na stanowiska. Pracodawca bądź rekruter na rozmowie kwalifikacyjnej będzie miał możliwość sprawdzenia, czy wiedza, którą zapisaliśmy, którą deklarujemy, zawartą w naszym C V, pokrywa się z rzeczywistością. Więc no nie warto jest tutaj za bardzo upiększać. Jeżeli czegoś nie wiemy albo stopień znajomości, powiedzmy, nie wiem, Excela jest niski, nie deklarujmy wyższego poziomu zaawansowania niż naprawdę mamy, ponieważ to zostanie szybko zweryfikowane. A kłamstwo ma krótkie nogi. Dlatego takich kilka zdań na koniec, takie jedno zdanie podsumowujące. Pamiętajmy, żeby zachować umiar we wszystkim, nawet w sprzedawaniu siebie. Dzięki.